Greg Sikora, Chain4Energy.
Cześć, Maćku.
Chyba spotykamy się w końcu w takich nastrojach, może nie jakie chcielibyśmy widzieć, ale chyba jest nieźle. Widać, że ludzie są zadowoleni. Bitcoin przebił 40 tysięcy, już chyba nawet nie wiem, bo 42 już ktoś mi mówił.
Nie wiem, 42 przed chwilą, nawet tutaj wiesz, komunikat mi przyszedł na telefon.
42.
No, sentyment jest bardzo fajny, naprawdę powiem szczerze, że konferencja wygląda zupełnie inaczej.
Uśmiechnięte twarze wszędzie.
Tak, tak.
Jest ok. Dobra, przechodzimy do Chain4Energy. Rozmawialiśmy właśnie ostatnio o tym trudnym czasie, kiedy tak naprawdę można było co prawda skupić się na gdzieś tam pracą nad projektem, no ale był po prostu trudny rynek, tak? I praktycznie z kim nie gadam z projektów, każdy mówi, że wiele projektów nie przetrwało tego czasu, wiele projektów miało problemy, wiele projektów w ogóle zwątpiło w to, że warto na tym rynku budować produkt.
Mhm. Tak.
Wy oczywiście byliście cały czas, cały czas była ta dobra komunikacja, zresztą update mamy na bieżąco. Czy jeżeli patrzysz na te miejsce, w którym jest rynek, czy u Was coś to przyspieszy? Mam tu na myśli oczywiście listing tokena, pracę nad tokenem, czy generalnie gdzieś tam będziecie się trzymać tego, co sobie założyliście?
Tak, znaczy jest to to, co na pewno przyniosło wartość i widzimy de facto in plus, bo my zwolniliśmy przez ostatnie powiedzmy 3 miesiące. Ja osobiście nawet bardziej się skupiłem na drugiej naszej działalności, gdzie skupiłem się na zamknięciu roku, tak żeby po prostu wiedzieć, że firma będzie miała cash flow i będzie w dobrej kondycji, tak, bo w tym momencie projekt jest finansowany w dużej mierze z naszych pieniędzy firmowych i to jest też tak jakby duża różnica naszego projektu versus inne projekty.
Stabilność, tak.
My jesteśmy w stanie budować, może robimy to wolniej, nasze ambicje, jesteśmy w stanie spełnić naszych ambicji, że chcielibyśmy pewne rzeczy zrobić szybko, ale po prostu kontynuujemy. I to, co fajne było, to nadgoniliśmy budowę produktu. Tam nawet Adam wam przekazywał feedback, zrobiliśmy badania rynkowe, z których wyszło bardzo dużo ciekawych wniosków. Jeden z takich najciekawszych to jest taki, że generalnie 95% użytkowników, i to też jest ciekawe, że my jesteśmy w tej naszej bańce krypto, myślimy, że w ogóle świat czeka na produkty krypto, ale de facto ludzie, 95% użytkowników w ogóle nie chce słyszeć o tokenie, w ogóle
Żyjemy w swojej bańce.
tak, dokładnie, więc dla nich Płatność złotówkami, euro, generalnie fiatami to jest podstawowy use case. To po prostu musi być proste. Czy płacisz Google, Apple Payem, czy jakimś blikiem i tak dalej, to jest podstawa. Użyteczność tokenu jest pod spodem, czyli z jednej strony w ogóle otwarcie całej przestrzeni płacenia krypto i innymi tokenami, ale też użyteczność związana z bootstrappingiem produktu, sieci, wykorzystując koncept wynagradzania społeczności. To jest taki koncept DePIN, czyli Decentralized Physical Infrastructure Network, gdzie społeczność bierze udział w budowaniu produktu i całej sieci.
Chciałbym troszkę porozmawiać też o tym, co robicie w Chain4Energy, bo de facto robicie dużo, ale to też są takie rzeczy, których taki zwykły użytkownik, który na przykład Was obserwuje z boku, czy czeka na token, może nie widzieć, tak? Spółdzielnie mam tu na myśli, wiem, że jakiś handel już się gdzieś tam odbywa, jakbyś troszkę właśnie powiedział o tym, na jakim to jest w ogóle etapie.
Tak. Tak, znaczy właśnie dzięki, że o tym wspomniałeś, bo my dużo rzeczy robimy, które nazwijmy to są behind the scene, i oprogramowanie, które zbudowaliśmy i uruchomiliśmy już w dwóch spółdzielniach energetycznych i jesteśmy w tym momencie na etapie testowania i oni tak naprawdę dają nam feedback, znaczy testowanie tak jakby z użytkownikami. To już jest tak jakby my przetwarzamy realne dane i zaczęliśmy rozmawiać z niemieckimi spółdzielniami, więc to jest kolejny etap zrozumienia, jak ten rynek wygląda. Tutaj na rynku niemieckim, jesteśmy aktualnie w Berlinie, spółdzielnie działają trochę inaczej, one są bardziej, odzwierciedlają nasze spółki obrotu energii, więc ten software musi być dostosowany do tych rynków, ale baza jest i to można działać.
Tak jest.
I na bazie tego my chcemy po prostu pójść dalej, żeby dać społeczności krypto fajne narzędzia, żeby oni mogli po prostu zacząć bawić się tym, jak to, co lubią najbardziej, czyli spekulacje tradowania, bo na bazie wszystkich danych, które spływają do blockchaina, można wymintować NFT-ki, które reprezentują taki certyfikat, że ta energia jest zielona. Jeżeli masz authority, który ci to potwierdzi, to dalej tego NFT-ka możesz wrzucić na marketplace. Może to być nasz marketplace, ale de facto może być OpenSea, może być jakikolwiek marketplace, bo my mamy strategię, bo widzimy, że nie można się zamykać.
Tak jest. Może być zewnętrzny.
Znowu dygresję w dygresji robię, ale ja tak mam po prostu, no muszę o tym powiedzieć, że trzeba się otworzyć na inne ekosystemy, więc tak naprawdę będziemy się integrować z innymi chainami. Mamy narzędzie, które pozwala na zrobienie tego.
I w momencie, kiedy będzie ku temu odpowiedni czas, to zrobimy.
Okazja?
Czyli takiego NFT-ka będzie można przenieść do Ethereum, do Arbitrum i tam sprzedać na marketplace. Z innymi ekosystemami też rozmawiamy, żeby można było u nich odpalić te smart kontrakty i tam zburnować takiego NFT-ka i mówisz: stary, mój biznes jest zielony. No po prostu ja jako enterprise mówię, na blockchainie mam dowód, że ja zużyłem zieloną energię.
Tak jest.
I to jest właśnie, no i wiele, wiele takich fajnych rzeczy robimy.
Co ciekawe, tak jak sobie analizuję ostatnio różne ekosystemy, ostatnio wyszedłem z Polki, tak, z Polkadot, gdzieś tam troszkę za mało się dzieje.
No słyszałem właśnie, ale wiesz, ja też sprzedałem Polkę <laughs> niedawno.
Mam nadzieję, że nie po moim <laughs> przed.
Nie, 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 przed, bo ja jestem w ogóle kosmonautą, po prostu taki, wiesz, śmieją się ze mnie, bo jestem taki OG, znaczy no mam też, no nie będę mówił, jakie inne tokeny, ale generalnie głównie w ekosystemie Cosmos inwestuję i pozamieniałem te stare, stare po prostu tokeny, które miałem.
No właśnie chciałem trochę o tym ekosystemie, chciałem trochę właśnie o kosmosie powiedzieć, bo tak naprawdę gdzieś tam wiele osób mówiło, ok, kosmos sobie jest, ale przykład na przykład Celestii pokazał, jak jeden projekt, który, oczywiście było to wywołane social hype'em po airdropie, ale jak jeden projekt, który gdzieś tam nawet po airdropie idzie do góry i który coś tam robi, i gdzie są, wiele jest ciekawych rzeczy, tak, blockchain modularny, te wszystkie rzeczy, jeden projekt może ruszyć bardzo fajnie ekosystem, więc tak naprawdę myślę, że ekosystemy czekają właśnie na takie projekty, między innymi jak Celestia, no bo to powoduje, że ludzie z innych ekosystemów zaczynają nagle się interesować, widzą w CoinMarketCapie czy na CoinGecko, że to jest, wiesz, w tym wyszukiwaniu, więc oby więcej takich też projektów na kosmosie.
Tak. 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 Tak, znaczy Celestia zrobiła świetną robotę i to projekt.
A myśmy rozmawiali o tym, kto oglądał jeszcze przed dropem i mówiliście właśnie, że Celestia to nie jest tylko taki airdrop, który gdzieś tam można rzucić, ale że może tam być bardzo ciekawie.
Tak. Tak. Tak, znaczy ja wierzę w ten projekt, bo tak naprawdę on jest mocny technologicznie, bo wiele osób powtarza to hasło Data Availability Layer i tak dalej, nie do końca rozumieją, co to znaczy. Ja osobiście miałem bardzo długo, przez długi okres czasu nie mogłem zrozumieć, co to tak naprawdę znaczy. I oni dają fundament do tego, żeby inne blockchainy mogły się budować na ich stacku, ale też to, co mnie osobiście zainteresowało, ja zrobiłem analizę tego ich rozwiązania. By the way, ja się dokopałem do pierwszych materiałów prac naukowych i tam współautorem jest Vitalik Buterin, który jest jednym ze współautorów tego data sampling i data availability layer, więc tak naprawdę mocne podstawy ma, bo co by nie mówić o Vitaliku, jest po prostu mega mądrym facetem.
Aha.
I ja powiem szczerze, że zaczynam dyskutować z moim zespołem, w jaki sposób my moglibyśmy stack Celestii wykorzystać u nas. Bo jedną z rzeczy, którą sobie uświadomiliśmy, no my jesteśmy projektem, który jest bardzo innowacyjny, dotyka obszaru, który nie do końca jeszcze rozumie, jak ten blockchain można wykorzystać.
Okej. I działa też w branży, no.
Jedną z rzeczy, którą na pewno będziemy musieli zapewnić, to jest to, żeby na przykład takie Taurony czy inne firmy, one mogły sobie odpalić swój blockchain, ale to, żeby to był blockchain, który nie jest taki publiczny, ale żeby on...
Tak, do wewnętrznych transakcji, tak?
Tak, ale żeby on korzystał z bezpieczeństwa dużej sieci, którą na przykład jest C4E. I my chcemy im dać takie narzędzia.
Okej.
Właśnie o to chodzi, żeby po prostu myśleć w takich kategoriach, bo nie ma co sobie się oszukiwać, że takie PGE, czy Tauron, czy Enea, oni bardzo chętnie w public blockchain wejdą tak po prostu. No to jest dla nich ogromne ryzyko.
Zgadza się.
Mhm.
Zgadza się.
Więc Celestia daje super stack, który można wykorzystać albo uruchomić się jako blockchain i tutaj na przykład powstaje nowa użyteczność tokenu TIA, czyli airdropy, bo <laughs>
Sprzedałem, ale tak. Ale wrzuciłem w dobry inny temat.
no ludzie będą się na to nastawiać, zobaczymy, jak to będzie. Tutaj Kowalski tutaj twierdzi, że to jest, wiesz, kolejny atom, ale wiesz, w ekosystemie bardzo dużo się dzieje, no jest dużo fajnych projektów, które robią niesamowite zmiany. No, rzecz, która na przykład do niedawna była jeszcze niemożliwa, można zrobić, że Atom i inne tokeny są liquid, czyli ten trend LSD, no, który za bardzo nie chcę odpalić, ale generalnie
LSD, tak. Kilka pozycji mam, ale spokojnie. To...
tak. Ale wiem, że ty mówiłeś, że na przykład zaczynasz się interesować RWA. To jest też...
No właśnie to co jak ja myślę w ogóle o trendzie RWA, bo gdzieś tam to jest portfolio, to jest ta grupa projektów, która u mnie nie jest jeszcze zbudowana. I myślę, że teraz widzę projekty, które podpisują, robią specjalnie, dopisują sobie ten trend tak naprawdę z boku, to patrząc na Chain4Energy, to wy byliście RWA, jak jeszcze o tym nie myśleliście, no bo wy tak jakby działacie na realnym rynku i w oparciu o realny produkt, tak, który jest.
Ale cieszę się, że to ty mówisz, a nie ja, bo tak naprawdę my to zauważyliśmy. Jest w ogóle jeszcze jeden trend, w który my się wpisujemy. On został, też był różnie nazywany i w zeszłym roku w listopadzie Messari zrobiło taki raport, wypuścili odnośnie trendu DePIN, ten Decentralized Physical Infrastructure Network. I tam się wpisują projekty wszelkiej maści, które Wykorzystują koncept, nazwijmy to tak, ja to mówię, bo to najłatwiej sobie uświadomić, no, Uber 2.0, bo Uber zaatakował korporacje taksówkowe, które musiały zbudować wszystko od zera. Airbnb, Booking zaatakowały hotele, które musiałeś przez wiele, wiele lat budować te hotele, a oni powiedzieli, kurna, weźmy przestrzeń do wynajęcia od ludzi.
Tak.
Ale to cały czas jest big tech pod spodem, który po prostu wszystkim zarządza.
Tak.
Jak on wszystko zmonopolizuje, to będzie tylko śrubeczki dokręcał i wiesz, community będzie piszczało. A w koncepcie DePIN mówisz tak, community może być naszym ambasadorem i pomóc nam rozbudowywać sieć. I to jest właśnie to, w co my wierzymy i chcemy to zrobić. I DAO, czyli cały blockchain pozwoli na zarządzanie. A po ostatnim proposalu Atoma, który dziękuję, że podbijałeś, ten 848, widzimy, że w kosmosie działa DAO. Tam jest prawdziwy governance.
Zgadza się. Są takie DAO, gdzie <laughs> nie powinno działać, tak?
Tak.
Dobra, to co mnie teraz oczywiście zastanawia, tak jak rozmawiam tutaj z wieloma projektami, każdy oczywiście mówi tak, jest lepiej, jest dobry sentyment. Wiele projektów wskazuje na to, że właśnie ten pierwszy kwartał nowego roku, oczywiście rajd Świętego Mikołaja, tak, potem jesteśmy coraz bliżej halvingu, że gdzie każdy planuje gdzieś tam na ten pierwszy kwartał, luty, te duże wydarzenia. Jak to wygląda u Was, ten oczywiście grudzień i ten początek nowego roku? Czy macie jakieś duże rzeczy do zrobienia, czy będziecie komunikować jakieś ważniejsze wydarzenia?
Znaczy tak, no Alfę mogę zdradzić, że możemy się spodziewać fajnych prezentów pod choinkę i tutaj ten Michał z Adamem szykują fajne akcje i naprawdę community będzie zadowolone, wreszcie dostanie na co długo czeka. Co do planów listingowych, to ja jeszcze nie pokuszę się, żeby mówić, bo wypracowywujemy, mamy dużo już dopracowane, ale to spotkamy się następnym razem, porozmawiamy i wtedy bardziej szczegółowo powiemy.
Warto na Zealy działać, myślę, że akurat jeżeli chodzi o Chain4Energy, dobrze to wygląda, widać, że ludzie działają i na ten prezent myślę, że wiele osób czeka, bo jest to pomysł dobry i myślę, że będzie z tego bardzo, bardzo dużo pożytku.
Tak. To
Wiem, że też tak bardziej technicznie od razu zaproszę tutaj do Andrzeja z dziennej dawki dyskomfortu, dlatego że ja Wam powiem szczerze, że jak ja robię wywiad z Chain4Energy, a potem oglądam <laughs> niby to samo u Andrzeja, to ten temat jest zupełnie inny, Także cieszę się, że pracujecie, natomiast wiem, też pamiętam, kiedy spotkaliśmy się pierwszy raz, kiedy rozmawialiśmy o tym potencjalnym partnerstwie, ja też wiedziałem, ile pracy musimy razem wykonać, żeby ta społeczność krypto, która jest jednak zamknięta w jakieś tam, to co rozmawialiśmy, bańce, każdy chce działać na deksach, ktoś tam szuka możliwości dodawania płynności, Musi też zrozumieć, w jakim wy sektorze działacie i musi ocenić, czy ten sektor, czy blockchain w tym sektorze jest przede wszystkim potrzebny, jakie rozwiązania Chain4Energy może wdrożyć, żeby tą branżę po prostu usprawnić i że tak naprawdę to, co moim zdaniem jest waszą największą siłą, że nie jest to dodawane na chama, tylko jest to rozwiązywanie pewnych problemów w tej branży.
Tak. Tak. Mhm. Tak. Tak, znaczy tutaj dotknąłeś mega ważnej sprawy, bo de facto po co jest w ogóle ten blockchain? No bo on tak naprawdę wnosi dwie zasadnicze rzeczy i też nie ma co myśleć o tym, żeby blockchain wpychać tam, gdzie nie jest potrzebny.
Nie jest potrzebny, tak.
Tak, i dla nas blockchain to jest taka warstwa bezpieczeństwa, bo po prostu te dane, które są zapisane, one są niezmienialne i to jest tak jakby najważniejsza rzecz, dlaczego wykorzystujemy blockchain. Musimy...
Wczoraj dużo o tym rozmawialiśmy z chłopakami cały wieczór, zastanawialiśmy się, jakich produktów brakuje i co można by zrobić. Rozmawialiśmy o różnych rzeczach, sztuki walki, sport i gdzieś tam, nie wiem, zwykły taki certyfikat. To, że ktoś ma czarny pas w karate.
Mhm.
Taki, wiesz, zwykły przykład, nie?
No.
Gdzie tak naprawdę powiesz do kogoś, sprawdź sobie na stronie, no ale tą stronę ktoś mógł założyć wczoraj. Jak ja mam zweryfikować domenę?
Tak. Tak.
Albo na przykład mam dyplom, no ale taki dyplom to można teraz sobie wydrukować, nie?
No.
Blockchain jest potrzebny.
Tak.
Jest potrzebny, tylko projekty, które też się budują w krypto, muszą naprawdę czuć ten problem i próbować go za pomocą blockchainu rozwiązać.
Tak.
Jak się robi takie spotkanie 10-20 osób, tak jak u nas wczoraj tu zjechaliśmy jako kryptoekipa, naprawdę fajne pomysły przychodzą do głowy i Chain4Energy absolutnie tutaj też jest tym projektem, który jest też dla mnie w trudnej branży, nie będę ukrywał, ja nie jestem specjalistą, natomiast rzeczywiście widać u Was, że gdzieś tam chcecie po prostu wdrożyć pewne rozwiązania, które i tak są potrzebne.
Mhm. No. Tak.
Pytanie, kto zrobi to pierwszy i kto jako pierwszy pokaże, że to jest ta droga. Także blockchain jest tą drogą, która jest potrzebna w tej branży.
Tak. No dokładnie, dokładnie. Znaczy w ogóle też ja doceniam bardzo współpracę z wami, bo wy nam pokazujecie, w jaki sposób tak jakby pokazać to, co robimy, bo no, ja osobiście jestem inżynierem i nie jestem zbyt medialny i tak jakby nie potrafię...
No ja studia techniczne na budownictwie zakończyłem po pół roku, więc akurat tutaj zobaczyłem, że to nie dla mnie, nie?
<laughs> No widzisz, no. A ja skończyłem bardzo trudne studia, byłem na telekomunikacji, na Politechnice Warszawskiej i tam no po prostu człowiek musiał być zmuszony, znaczy to było bardzo interesujące. Zresztą kolejna dygresja to jest dlaczego ja jestem w blockchainie. Słuchajcie, no człowiek, ja jestem ponad 20 lat na rynku pracy i no dla mnie to już było po prostu nudne, to tak jakby cały czas odgrzewany kotlet, to było to samo.
<laughs> Człowiek chce czegoś nowego.
A w blockchainie po prostu ja cały czas się uczę. No, słuchajcie, po prostu jest tak, że ja już myślałem, że już wszystko wiem o tych blockchainach, a to znowu wchodzę w jakiś nowy obszar i znowu trzeba się czegoś nauczyć po prostu i to jest niesamowite.
I to jest też dobra dygresja dla naszych widzów, że warto patrzeć, że ten rynek się zmienia i mieć w pamięci to, jeżeli ktoś hodluje stare pozycje, że na te miejsce przychodzą nowe projekty z nowymi rozwiązaniami Z czystą kartą tak naprawdę, a nie z całą armią hodlerów, którzy gdzieś tam czekają, więc to gdzieś tam się łączy.
No. Tak. Tak. Tak.
To, co powiedziałeś, jest mega wartościowe i dla spekulantów, i dla osób, które gdzieś tam szukają wartości właśnie na scenie krypto.
Tak, znaczy no, wiesz, dobry przykład właśnie jest tego trendu DePIN. No, tam są, w tej kategorii są takie projekty jak na przykład Filecoin, Helium, i to są projekty, które poległy, bo tak jak w DeFi, ten pierwszy DeFi miał zbańczoną tokenomię i te wszystkie projekty poszły do piachu.
Zgadza się.
Ale przyszła druga fala projektów, które po prostu wyciągnęły lekcje, bo co jest ważne w DePInie? Chodzi o to, że ty musisz dostarczyć wartość użytkownikowi końcowemu, żeby on chciał korzystać z tego produktu, a nagroda to jest cherry on the peak, to jest on top tego, co ty dostarczasz. I jak zapomniesz o tym, że jakąś usługę musisz robić, to de facto to przez chwilę jest fajnie, ale potem to po prostu potem jest koniec.
A potem jest koniec.
I ja wierzę w to, że te projekty po prostu podczas tej hossy będą brylowały.
Dobra, słuchajcie, zapraszamy oczywiście do Zili, tam działamy. Czekajcie na Świętego Mikołaja Chain4Energy. Naprawdę mega rzecz. Wiem, że wiele osób działa przy różnych akcjach airdropowych, przepala te godziny na klikanie, ja sam tak robię, no ale być może w Chain4Energy warto poświęcić chwilę i podziałać. Dziękuję.
Dzięki.